No to biegnę wykonać kolejne zadanie. Stać się posiadaczem ostatniego sigila w tym świecie, sigila i czerwonego. Tu mamy, widać, sporo rzeczy do wykorzystania. No dobrze, dobrze. Wykorzystamy. Troszkę tych przejść tu jest. Tam jeszcze jedno. Raz, dwa, trzy, cztery przyciski. No, no. I tam się mamy gdzieś dostać, tak? Tu. A, tam jest sigil. No to spróbujmy rozwikłać ten problem. Rady nie dostaniemy, ale się tak zabawię trochę. Nie ma posłańców. Tak jak mówiłem, najpierw trzeba obudzić. To działajmy. Czy ja wiem? Nie, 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 niekoniecznie tak. Może tak. Poczekamy tu. Muszę jakoś to uruchomić. W mojej rzeczywistości. Mam nadzieję, że już chyba sobie poradziłem, czy nie? Chyba tak. No ale to nic nie da. Ojej, ojej, ale teraz zrobiłem pasztet. I co? Od nowa? Kurde, balans. Ożeż ty w mordę jeża. No jak to wezmę, to mnie tu zablokuje zupełnie, bez sensu. Bozia nozia, można jakoś wrócić? Nie. Nie można. No to nam się filmik wydłuży. Ale już mi się... No to zaczynamy. Ja muszę jakoś to uruchomić. A żeby to uruchomić, To. Muszę sobie dać czas. Nie wiem ile. Czy już to uruchomiłem? To bym musiał co tu pyknąć, tam pyknąć. Mam nadzieję, że tak. Jak nie, trzeba będzie od nowa. No tak, ale to nic nie da. Nie tu, tylko tu. To nic nie da. Teraz powinno być dobrze. Tak, to było szczególnie dobrze. W razie gdybym nie zdążył, to trochę tu postoję. Ale myślę, że już zdążyłem. Zabiorę to w razie czego. Ale nie, niepotrzebnie. A, dobra. No to działamy. Idę po to. Miło, że stanąłeś. Stanąłem. Biorę to. Ciachnę tu, tu i tu. I teraz idę poczekać na siebie. Poszło sprawniej niż myślałem. No chodź. No. Idę. Idę. No. I idziemy. Sigil już jest nasz. I czas zakończyć. Przed nami gwiazdka.